Dzień dobry. Kupujemy Rockman Colta. Na moim Instagramie zrobiłem ankietę, czy chcecie, żebym kupił skina, czy skrzynkę za trzydzieści gemów, czy skina za trzydzieści gemów. Poszukałem sobie skinów i mówię, kupię Rockman Colta.
Watch out! Here I come!
Rockstar Colta. trzy, dwa, jeden, kupujemy. Znowu zadymiarz. Oczywiście to jest Rockman Colt. Oh yeah. Rockman Rockstar Colt.
Time for trouble.
On tak wygląda. Rock, Rockstar Colt. Czarne włosy, czarna brud, czarna brudka taka. Taki strój, taki, taki strój, yy, no biały. Wale ręki dużo się nie zmieniło, ale naprawdę na tego skina dużo czekałem.
That's gotta hurt.
I wreszcie mam tego skina, na którego tyle czekałem. Zostało mi siedem gemów, więc <laughs> zagramy sobie nim Showdown Hunt, albo powiem wam, że po prostu jest Big Game i zagramy sobie za cztery tikety. Ja mam skina wreszcie. O kurde, jestem wielkim zadymiarzem. Colt my name, my name is Sue, my name Colt. Colt my name. Ej, Colt nie jest dobrym postacią na tym trybie. Myślę, że ja na spokojnie nie muszę się tu denerwować. Ja mam tyle życia, ludzie. I to jest aż śmieszne, bo jak można mieć tyle życia w Brawl Stars? O co tu chodzi? Oh man, oh man, co ja tu robię? To mi tysiąc zabiera! What the hell? Co to robi? To Bibi to jest epicki zadymiarz, nie? Ja wiem, ale, ale aż tak epicki to, to, to nie może być. Nie, zostaw mnie! Ja chcę chociaż minutę przeżyć, żeby nie wyjść na takiego nuba. Kurde, będą mnie tu atakować, masakrowywać. No kurde, nie jestem na sprzedaż. Ja to daję. Dwie minuty przeżyłem. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Najwięcej przeżywam. Halo. A pomocy, pomocy, ratunku. Co się tu dzieje? Nie, nie mam się.
Zostawcie mnie, oh no you didn't. I zginąłem. Ale przeżyłem minutę. Wygrałem niestety, ale to nic. To nic, mam sześćdziesiąt cztery tokeny.
Time for trouble.
Otworzymy sobie skrzynkę, w której będzie może nowy zadymiarz, nie będzie. Punkty mocy do Piper i punkty mocy do Brocka. Mam Piper.
Oh, sweetie. Come get it.
Mam Piper. To jest fajne. Na moim koncie Karo trzydzieści dziewięć. <sighs> Mam Brocka. Też. Ka- na moim koncie Karo trzydzieści dziewięć jest Piper. Więc um, będziemy sobie właśnie... Przeszliśmy w ogóle Big Game'a i kupiliśmy skina do Colta.
Bullet storm! Get ready for pain.
Możesz się popisać teraz Colt, oglądnijmy sobie go jeszcze tak szybko. No i chciałem wam po prostu powiedzieć, że kupiłem tego skina, kupiliśmy, cieszę się, do widzenia i pa pa. U. Zapraszam na Instagram. Olek Gamer. LOL. Olek Gamer Ammo. Proszę, proszę, LOL.